Witajcie na moim blogu. Dzisiaj jestem na spacerze w lesie i chciałam Wam opowiedzieć o leszczynie, czyli jest to dalszy ciąg opowieści o gemmoterapii, czyli o wspaniałych właściwościach pąków, drzew i krzewów. O leszczynie dwa lata temu napisałam na moim blogu, ale dzisiaj wybrałam się na zbiór. To są pączki leszczyny. No i niedługo będą kwitły, ale ja zbiorę je w takim właśnie stanie. Po co mi te pączki leszczynowe? W ogóle pąki są źródłem, cennym bardzo źródłem różnych minerałów, różnych witamin i mają one jakby większą wartość niż potem te formy rozwinięte, czyli liście czy, czy te kwiaty już rozkwitłe. Pąki i kwiaty leszczyny wykazują działanie przeciwzapalne, przeciwgorączkowe, antyseptyczne, odtruwające, moczopędne. Taki napar z tych pąków i, i kwiatów wspomaga organizm w przypadku spadku formy właśnie teraz takiej przy, w okresie przesilenia zimowo-wiosennego. Również takie napary można pić przy przeziębieniu, przy bezsenności, depresji, przy osłabieniu. Co jest też istotne, reguluje, regulują poziom cholesterolu. Jeszcze chciałam zwrócić uwagę na jedną rzecz. Oprócz tych pączków kwiatowych, leszczyna ma również pączki tutaj takie liściaste, które również można sobie po prostu zbierać. Można ususzyć, można zrobić herbatkę, można zrobić intrakt, można zrobić macerat, napar. Wiele rzeczy takich, które wykorzystać można i wewnętrznie, i zewnętrznie. Wewnętrznie wiadomo do picia, zewnętrznie do przeróżnych przemywań, okładów, do kosmetyków również naturalnych, które robi się w domu. Także jest to naprawdę bardzo, bardzo cenna roślina, a to jest teraz ten czas właśnie, kiedy, kiedy tą leszczynę i te pączki można zbierać. Można zbierać też kwiaty, kiedy one będą już rozwinięte, ale trzeba pamiętać o tym, że osoby, które mają skłonności do alergii, nie powinny korzystać z kwiatów, ponieważ jest tam ten pyłek, który może uczulać. Natomiast takie pąki jak tutaj są bezpieczne.
No i w zasadzie na dzisiaj tyle. Nazbieraliśmy pół torby takich pączków leszczyny. Zapraszam również Was, idźcie do lasu, patrzcie, jak rozwijają się te pąki na drzewach, na krzewach. Zbierajcie, suszcie, twórzcie przetwory, maceraty, intrakty, wyciągi, napary. To naprawdę przyda się dla poprawienia odporności naszego organizmu i dla naszego zdrowia. I na tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia wkrótce.